W czwartek zakończył się szczyt Unii Europejskiej, no oczywiście poświęcony głównie dwóm kwestiom. Po pierwsze, rzecz dotyczyła tego, jaką politykę powinna prowadzić Unia Europejska, państwa Unii Europejskiej wobec rozmów między Rosją a Stanami Zjednoczonymi w kwestii Ukrainy. I druga rzecz, jak powinna wyglądać w ogóle odpowiedź Unii Europejskiej na różne deklaracje Donalda Trumpa, z których może wynikać, że Europa sama w większym stopniu powinna ponosić odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo. I było to spotkanie kolejny raz z rzędu, przede wszystkim mam wrażenie, wskazujące na kompletny mętlik w głowach, chaos, brak pomysłu ze strony przywódców europejskich. To trochę wygląda tak, kiedy oni się spotykają razem, jakby to była taka swoista konkurencja prężenia muskułów, pokazywania, który z nich jest bardziej groźny, którego z nich należy się bardziej bać, który ma więcej do zaproponowania, który powie mocniej pewne słowa. I w związku z tym bardzo trudno interpretować te spotkania w takich kategoriach, bym powiedział, analizy racjonalnej pewnych możliwych działań wynikających ze słów. Czyli jest to raczej trupa teatralna, która się spotyka, żeby dodawać sobie nawzajem animuszu i otuchy, a nie grupa ludzi, która jest w stanie coś faktycznie zaproponować. Prawdziwym, znaczy nową rzeczą, która została przyjęta i która jest bardzo ryzykowna z punktu widzenia polskich interesów, to jest projekt dozbrojenia albo zwiększenia bezpieczeństwa zaproponowany przez panią, przez panią Ursulę von der Leyen, no i przyjęty przez wszystkie państwa unijne, bo wszystkie się akurat pod tym podpisały. On zakłada w gruncie rzeczy trzy elementy. Po pierwsze, zwiększenie wydatków przez każde z państw z osobna do półtora procent swojego P K B, co ma zwiększyć wydatki na zbrojenia. Po drugie, zakłada, że Unia Europejska będzie zaciągała pożyczki, pożyczkę w wysokości stu pięćdziesięciu miliardów euro na te nowe zbrojenia, z której to pożyczki poszczególne państwa będą mogły później korzystać. To jest jeden do jednego wypisz, wymaluj projekt K P O, tylko przeniesiony teraz na kategorie zbrojeniowe, czyli cała Unia się zadłuża, poszczególne państwa później mogą korzystać z części tego funduszu pod warunkiem, że je przeznaczą na zbrojenia własne. Ale uwaga, nie na dowolne zbrojenia własne, tylko na zbrojenia w firmach unijnych, w firmach europejskich. No, z polskiego punktu widzenia ten, to rozwiązanie jest z kilku powodów co najmniej nie do przyjęcia. Oczywiście polski rząd się zgodził, żeby była jasność, ja mówię nie do przyjęcia, zakładając, że istnieje coś takiego jak obiektywny interes narodowy i przywódcy państw się nim kierują. No, ponieważ Donald Tusk kieruje się po prostu tym, co mu w Brukseli każą, no to ja oczywiście wiem, że on tego nie realizuje, ale powiem, dlaczego powinien był odrzucić ten element tego projektu. Po pierwsze dlatego, że nawet w obecnej chwili warto zauważyć, że Polska zaopatruje się czy w broń nie tylko w państwach, czy nie tylko w firmach europejskich, ale również w państwach i firmach pozaeuropejskich, a to będzie zgodnie z tym nowym projektem zakazane. No Polska na przykład sprowadza dużą, czy, czy zakupiła duże ilości broni w Korei Południowej czy w Izraelu i jeśli przyjąć literalnie, tak jak to zostało zapisane w projekcie przygotowanym przez panią Ursulę von der Leyen, nie będziemy mogli korzystać z, z tych pieniędzy, które zostaną zaciągnięte w ramach Unii Europejskiej na tego rodzaju projekty. Po drugie, Polska nie dysponuje żadnymi własnymi wielkimi fabrykami zbrojeniowymi, które mogłyby korzystać z tego projektu. Nie mówiąc już o tym, że kto będzie korzystał, czy kto będzie najwięcej, największy dostawał, czy będzie mógł wykorzystać te zamówienia państwowe. No te firmy, które wylobbują sobie pozycję w Brukseli, a to będą największe w związku z tym firmy europejskie, francuskie i niemieckie najbardziej, najprawdopodobniej, a nie znacznie od nich słabsze, mające znacznie moc, słabszą moc przebicia firmy polskie. Czyli będziemy żyrowali nie swój dług na pieniądze, czy i pieniądze, które w ten sposób będziemy teoretycznie otrzymywali, nie będziemy mogli przeznaczyć zgodnie z tym, jak my chcemy je przeznaczać. No i punkt kolejny, bardzo ważny, to jest, to jest kwestia dotycząca tego, w oparciu o co Unia Europejska kolejny raz zachowuje się jak super państwo. Te długi kiedyś trzeba będzie spłacić. Te długi oznaczają, że każde z państw, że tak powiem, uczestniczy w pewnym wspólnym projekcie, nie mając na niego tak naprawdę realnego wpływu. Czyli tak jak mówiono, że K P O, pieniądze, które Unia Europejska zaciągnęła po okresie pandemii na wspieranie poszczególnych państw, były tak zwanym momentem hamiltonowskim, czyli momentem, kiedy Unia zaczyna występować jak superpaństwo, bo tylko państwa w tym przypadku mogą zaciągać takie kredyty, a nie organizacje międzynarodowe takie jak Unia Europejska, to w tym przypadku posunięto się krok dalej, czyli Unia Europejska w swoim klasycznym stylu wykorzystuje moment kryzysowy do czego? Do centralizacji i federalizacji władzy. Dla Polski, tak jak mówię, jest to rzecz, czy powinna to być rzecz nie do przyjęcia, ponieważ ogranicza to nasze możliwości prowadzenia suwerennej polityki państwowej, nakłada na nas nowe ciężary i uniemożliwia nam zachowywanie się zgodnie z naszą racją stanu. No pod warunkiem oczywiście, że <laughs> coś takiego jak racja stanu, interes narodowy istnieją, bo przyglądając się działalności polskich polityków, można mieć ogromne wątpliwości. Jedyną rzeczą, którą można uznać za w jakiś sposób korzystną w czasie tego szczytu, było to, że nie ma obo-, że istnieje możliwość teraz przeznaczenia pie-, części pieniędzy z tak zwanego, z tego K P O na użytek właśnie, na kwestie bezpieczeństwa, czy na dozbrojenie, czy na zakupy broni, ale to jest kwestia, że tak powiem, oddana do, pod decyzję każdego z poszczególnych państw. To jest jedyna część pozytywna, tak bym powiedział, z całego tego przedsięwzięcia. Pod każdym innym względem rzecz jest dla Polski niedobra. Podsumowując, nakłada na nas ciężary, ogranicza nasze możliwości, sprawia, że element centralizmu i federalizacji unijnej wzrasta, czyli pętla na szyi poszczególnych państw się zaciska. Drugi element tego szczytu to była pomoc dla Ukrainy. Tutaj już nie było jednomyślności, no ale Unia Europejska, działając na zasadzie, że tak powiem, organizacji, która de facto lekceważy swoje własne prawa i zasady, również i tutaj opublikowała konkluzje podpisane przez dwadzieścia sześć państw ze sprzeciwem Węgier. Viktor Orban jak, jako jedyne państwo od początku, co zresztą powtarzał, powtarzam, prowadzi politykę suwerennościową, a to oznacza, że w tym konkretnym przypadku Węgry zawetowały kolejną transzę pomocy w wysokości chyba trzydziestu miliardów euro, która ma iść na zbrojenia dla Ukrainy. No i z, z, również zawetowały te konkluzje, które w istocie rzeczy sprowadzały się do jednej rzeczy. Jeszcze więcej wojny, jeszcze więcej broni. Niech ten konflikt trwa jak, jak najdłużej. Nie ma możliwości, o, nie ma możliwości rozmawiania na tematy pokoju, jeśli nie zaakceptuje tego Ukraina, jeśli Ukraina tego nie może zaakceptować, jeśli nie odzyska terenów zajętych przez Rosję, czyli, że tak powiem, jest to koncepcja prowadźmy rozmowy pokojowe tak, żeby nic, żeby nic z nich nie wyszło. W tym sensie można powiedzieć, że te dwadzieścia sześć państw wystąpiło, czy te, które się podpisało pod tymi konkluzjami, raczej w charakterze podżegaczy wojennych czy partii wojny, a nie państw, które faktycznie chciałyby zawrzeć pokój. Cała ta, całe to spotkanie, jak mówię, odbywa się w pewnym kontekście. Tym kontekstem są rozmowy rosyjsko-amerykańskie i warto dlatego na to trochę szerzej spojrzeć, to znaczy zobaczyć, czy ten ruch Europy w jakikolwiek sposób przybliża nas albo ułatwia prowadzenie tych negocjacji pokojowych. No łatwo zauważyć, jak powiedziałem, że nie. Jest to taka parada próżności, gdzie każdy wykrzykuje ile tylko może, jaki to on jest potężny. Pod tym względem chyba nikt nie jest w stanie przebić prezydenta Emmanuela Macrona, który jeszcze przed szczytem unijnym wygłosił przemówienie, które jak się w nie wczytać, w zasadzie można by było uznać, że to jest deklaracja wojny z Rosją. To znaczy on tam wykrzykiwał, że Francja ma siły atomowe, że dysponuje bronią nuklearną, że gotowa jest rozciągnąć swój parasol nad chętnymi, czyli rozumiem, że jedna Francja zastąpi Stany Zjednoczone. Proszę Państwa, to byłoby naprawdę epokowe wydarzenie, kiedy nieistniejąca armia francuska, która wygoniona została z Afryki, bierze na siebie odpowiedzialność za całą Unię Europejską i jest w stanie przeciwstawić się Putinowi, który toczy wojnę na Ukrainie. No ale, że tak powiem, ja odczytuję te wypowiedzi Emmanuela Macrona, takiego w zasadzie srożącego się kogucika, no bo trudno inaczej go określić. Znaczy, on sam bardzo by chciał wystąpić jako nowy Napoleon, co zresztą zarzucił mu Władimir Putin i akurat przy wszystkich wadach różnych i propagandowych wypowiedzi Putina tutaj moim zdaniem całkiem celnie uchwycił te, to srożenie się Macrona i to występowanie w roli przywódcy, cesarza, pana Europy, który tu jest gotowy, tu obroni, tam wyśle, tam się spotka. To jest wszystko pic na wodę, fotomontaż. Wojska francuskie od w ciągu trzech lat praktycznie musiały opuścić jedyne państwa, gdzie jeszcze miały jakieś znaczenie, czyli państwa afrykańskie. Ze wszystkich tych państw zostały wygonione i to nie przez żadne wielkie siły, tylko miejscowe milicje często albo zbuntowanych wojskowych, więc powiedzmy sobie szczerze, nie był to jakiś bardzo wymagający przeciwnik, a nawet i tutaj Francuzi sobie nie poradzili. Dysponują dokładnie taką siłą, żeby mogła ona poradzić sobie z ewentualnymi zamieszkami na terenie Francji i to w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o ich skuteczność i na prawdziwej wojnie, czy na prawdziwym froncie, jest ona wyjątkowo ograniczona i nikt poważny nie będzie chciał zastąpić pomocy ze strony Francji i powiedzieć, że my wolimy ochronę francuską niż ochronę amerykańską. No to znaczy to jest przejaw, gdyby taki ktoś się znalazł, ale do tej pory się nikt nie zgłosił, trzeba by to, trzeba by uznać, że jest to człowiek niespełna, niespełna rozumu. No ale po co tak sroży się pan Macron? Kogo on chce przestraszyć? Znaczy, co on, czy on wyobrażasz sobie, że jak on wygłosi odezwę w telewizji francuskiej i powie: bój się Rosjo, bój się Putinie, bo ja, ja zaraz tutaj pokonam ciebie i poślę, czy to naprawdę doprowadzi pana Putina, żeby on tam, nie wiem, zaczął w strachu oglądać, przerazi się, łydki mu zaczną drżeć, zwieje w ogóle, gdzie pieprz rośnie? To nie, no Macron przykrywa dwie rzeczy. Przykrywa po pierwsze wszystko to, co tą, tę politykę, którą prowadził do tej pory, była to polityka bezkrytycznego wspierania idei wojny z Rosją, w której pan Macron opowiadał różnego rodzaju dyrdymały o tym, jak to raz, dwa Unia Europejska, państwa europejskie razem wsparte ze Stanami Zjednoczonymi wygrają tę wojnę, przegonią Putina, gdzie pieprz rośnie, zwycięży Ukraina i tak dalej, i tak dalej. No ponieważ powtarzał to przez trzy ostatnie lata, to musi teraz coś zrobić, żeby zatrzeć że tak powiem, te wszystkie swoje wypowiedzi. Ogólnie wiadomo, że ludzka pamięć jest krótka, a ludzi, pamięć ludzi w społeczeństwach demokratycznych jest jeszcze krótsza, ponieważ stąd ta łatwość manipulacji nimi, bo oni zapominają często po tygodniu, co tam ktoś powiedział i, i za każdym razem łapią się na nowe rzeczy. No ale tak z dnia na dzień dokonać zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni nie jest łatwo, więc pan Macron musi cały czas udawać i prężyć muskuły i mówić, jaki on jest potężny i ile on tam potrafi zrobić. No to jest, to jest jedna rzecz. A druga rzecz oczywiście to jest sytuacja wewnętrzna we Francji, w której, jak wiadomo, prezydent Macron cieszy się wyjątkowo niskim poparciem społecznym. Rząd utrzymuje się tak naprawdę na nitce, tak można powiedzieć. Nie ma większości parlamentarnej. Te siły polityczne, które rosną, to akurat nie są te na oparciu, o które rządzi pan prezydent Macron. No więc, że tak powiem, to jest takie przykrywanie problemów wewnętrznych coraz bardziej głośnymi, coraz bardziej krzykliwymi deklaracjami na użytek głównie opinii wewnętrznej, gdzie on może, no kto mu zabroni, siedzi przed własną, własną telewizją i prawda, może gadać, co mu się na język przy, przyniesie i tutaj się srożyć i, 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 i straszyć. Najlepiej tę, moją, moim zdaniem, tę niezborność i niemożność Europy pokazała pani premier Włoch, pani premier Meloni, która zaproponowała, i to jest rzeczywiście rzecz, którą jest godna uwagi, mianowicie pani Meloni zaproponowała, żeby w ramach negocjacji z Ukrainą objąć ją bezpie- gwarancjami bezpieczeństwa wynikającymi z piątego artykułu NATO, które to, jak przypomnę, piąty artykuł zapewnia, że napadnięte przez jakąś ze stron z zewnątrz państwo może liczyć na solidarność pozostałych członków NATO. No już pomijam kwestię, która wielokrotnie jest w polskiej dyskusji kompletnie pomijana, że to nie jest automat, to znaczy, że to nie jest tak, że artykuł piąty z definicji automatycznie zakłada, że ktoś, kto został napadnięty, to natychmiast całe NATO stanie w jego obronie ze Stanami Zjednoczonymi razem, tylko zakłada taką możliwość i proporcjonalną odpowiedź. Ale już nie wchodząc nawet w to, jak ten artykuł brzmi, jeśli chodzi o państwa NATO. No kluczem do tego absurdu, który zaproponowała pani Meloni, <laughs> jest to, że ona zamierza albo zaproponowała, żeby tym artykułem objąć państwo, które jest poza NATO, a nie państwem, które jest w NATO. No, jeśli chcemy to zrozumieć, to mniej więcej tak, jakby ktoś powiedział, na przykład moja flota morska gwarantuje bezpieczeństwo Węgrom. Brzmi dobrze? No, brzmi dobrze, ale zaraz, zaraz, niech ktoś popatrzy na mapę i zauważy, przecież Węgry nie mają dojścia do morza. No więc jak flota morska może gwarantować bezpieczeństwo państwa, które w ogóle nie jest położone nad morzem? No ktoś powie oczywiście absurd. I dokładnie z takim absurdem mamy do czynienia w przypadku premier Meloni. Jak mówię, ona wymyśla tego typu historię, no nie dlatego, że jest aż tak nierozgarnięta, że nie rozumie, że to, <laughs> że to wszystko jest po prostu nic nie warte i że nic z tego nie wyniknie, tylko znalazła się dokładnie w takiej sytuacji jak inni przywódcy europejscy, którzy przez trzy lata opowiadając o wielkim zwycięstwie, które osiągną, no muszą teraz dokonywać tak zwanej operacji wycofania się, czyli potrzebna jest pewna zasłona dymna, potrzebna jest pewna fraza, potrzebna jest pewna retoryka, która ukryje, że oni się po prostu zbłaźnili, bo nie mają i nie mieli nic do zaproponowania. Gorzej, w czasie, kiedy Europa mogła się liczyć, kiedy mogła wystąpić jako gracz, kiedy mogła być tym podmiotem, z którym inni się liczą, z tej okazji zrezygnowała ze względu na swoją własną nieudolność. Przypomnę, że jeszcze całkiem niedawno, bo parę miesięcy temu, kiedy Viktor Orban w ramach misji pokojowej wybrał się do Moskwy, wybrał się i do Kijowa, i wybrał się do Chin, to wszyscy inni przywódcy europejscy na niego naskakiwali, atakowali go, krytykowali, wyśmiewali, wyszydzali, mówili, że to jest niepoważne, niepotrzebne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, ponieważ oni wszyscy trzymali się Joe Bidena, poprzedniego prezydenta Stanów Zjednoczonych, no po prostu jak pijany płotu, tak? I, i wykonywali wszystko to, co tamten od nich chciał i czego się od nich domagał. Żeby pokazać stopień właśnie tej, tej, tej europejskiej głupoty, bo jak mówię, pani Meloni to robi to przynajmniej w taki sposób, powiedział, elegancki, to znaczy zgłasza projekt, do którego doskonale wie, że nikt go na poważnie nie przyjmie, ale no mówi, prawda, że trzeba objąć państwo, które nie jest członkiem NATO, obroną i bezpieczeństwem zagwarantowanym przez NATO, no to mówię, to mniej więcej tak, jakby flota miała chronić państwa, które nie mają dostępu do morza, no ale to dobrze brzmi, na użytek opinii włoskiej to się tam sprzeda nawet, ale proszę bardzo, przynajmniej ona zadeklarowała znowu jedną rzecz przy tym całym srożeniu się i gadaniu o tym, jak to Europa zamierza się angażować, powiedziała, że ona wojsk włoskich na pewno na Ukrainę nie wyśle. To jest kolejny zresztą Kolejna zresztą rzecz, która no tak ciągnie się za tymi spotkaniami różnych państw europejskich, premierów i prezydentów i trudno właściwie powiedzieć, o co im chodzi i jaki jest ich, jaki jest ich cel. No bo tak, niby deklarują, że gotowi są wysłać na Ukrainę wojska pokojowe. No ale kiedy? Wtedy, kiedy nie będzie tam działań wojennych. No ale żeby nie było działań wojennych, to Amerykanie z Rosjanami <laughs> muszą zawrzeć porozumienie. Ale państwa europejskie negują ten fakt, że Amerykanie z Rosjanami rozmawiają, bo uważają, że te rozmowy muszą się toczyć w taki sposób, żeby oni również w nich uczestniczyli i żeby również w nich uczestniczyła Ukraina. Ale jak zauważył Donald Trump podczas sławetnego przyjęcia w Białym Domu, Ukraina, ściśle mówiąc pan Zełenski, nie ma żadnych kart w ręku. Mówimy o kartach militarnych i kartach siłowych. I to samo mógłby powiedzieć praktycznie wszystkim innym przywódcom europejskim, którzy się srożą i puszą, ale kart w ręku nie mają.
No więc w związku z tym no, mogą opowiadać o tych siłach pokojowych, które tam gotowe są, gotowi są wysłać. Pojawił się też jakiś projekt nawet z kolei dwa dni temu opisany przez brytyjską gazetę Guardian, która mówiła o tym, że jest przygotowywany pomysł, żeby sto dwadzieścia myśliwców europejskich kontrolowało, kontrolowało strefę na zachodniej Ukrainie i nad Kijowem. Chodzi oczywiście o strefę powietrzną i żeby zapewniło w ten sposób bezpieczeństwo Ukrainie. No, sto dwadzieścia myśliwców, niezależnie od tego, że no, nie jest to liczba, która by porażała, biorąc pod uwagę, jaką przewagę, jeśli chodzi o powietrze, jaką przewagą dysponuje Rosja, ale co to by tak naprawdę oznaczało? I, i, i to warto sobie znowu zadawać takie pytania, zresztą pod tym projektem podpisał się były prezydent Polski, przynajmniej tak donosiły media, Aleksander Kwaśniewski. Otóż wynikało z tego projektu, że państwa europejskie będą gotowe organizować takie loty na własną rękę. Czyli to by oznaczało, że gdyby doszłoby, gdyby doszło do zestrzeliwania tych samolotów przez rakiety, a to bardzo prawdopodobne, no to co byłoby dalej? To znaczy co, tych samoloty by sobie tam pilnowały tej strefy na zachodniej Ukrainie nad Kijowem, byłyby zestrzeliwane i co? I tak by, i tak by latały tylko w tym miejscu, czy jednak jakby, jakby ktoś je próbował zestrzelić, a nawet zestrzelił, to konieczna by była jakaś odpowiedź, czyli one by musiały wyjść poza tę swoją strefę i na przykład przeprowadzić jakiś atak poza tymi miejscami, czyli poza, czyli gdzie? Czyli na tereny, skąd wystrzelono rakiety. A jeśli te rakiety wystrzelono na przykład, co jest bardzo prawdopodobne, z terenów zajętych przez Rosjan albo wręcz z terenów rosyjskich, to znaczy, że musiałyby dokonać ataku tam. A to by w konsekwencji oznaczało, że spotkają się z odpowiedzią. Odpowiedź doprowadziłaby oczywiście do pełnoskalowej wojny, o co tak naprawdę im wszystkim chodzi. Bo, i to jest najgorsze z tego wszystkiego, z tych wszystkich szczytów i z tych wszystkich opowieści, zachowu, tak jak mówię wcześniej, przywódcy europejscy zachowują się jak podżegacze wojenni, jak przywódcy partii wojennej, jakby, jakby ich jedynym celem było kontynuowanie wojny, licząc na, i tu pojawia się bardzo proste pytanie, na co oni mogą liczyć. No bo po tym, niezależnie od tego srożenia się, niezależnie od tego prężenia muskułów i tego występowania, jakby byli wielką potęgą, łatwo zauważyć, co Donald Trump nazwał właśnie tak bardzo dosadnie, boleśnie, ale oczywiście prawdziwie, kart w ręku nie mają. Więc o co chodzi? No moim zdaniem z tego wszystkiego wynikałaby jednak pewna koncepcja polegająca na tym, że przywódcy europejscy liczą na to, że jeśli uda im się wywołać jakąś prowokację, jeśli na przykład, dałem ten przykład z tymi stu dwudziestoma samolotami, myśliwcami, Gdyby na przykład to latanie nad terenem zachodniej Ukrainy spotkało się z jakąś odpowiedzią i potem reakcją i kontrreakcją, to nakręci się spirala i w ramach tej spirali Amerykanie będą zmuszeni, bo tak sobie rozumują przywódcy europejscy, prędzej czy później do tej wojny wejść. Argument, który się pojawia najczęściej z ust europejskich przywódców, jest taki: my nie możemy pozwolić na zwycięstwo Rosji, ponieważ jeśli ona zwycięży teraz, to dalej będzie zwyciężać i to ją rozzuchwali i zachęci do dalszego atakowania. Ale to jest, a to jest argument kompletnie absurdalny. Wojna cały czas toczy się na terenach, jak łatwo zauważyć, tych samych, to znaczy nic się dramatycznego na froncie nie dzieje. Wielkiego przełom, wielkie przełamanie mimo użycia sił przez Rosję nie nastąpiło. Więc jak na zdrowy rozum możemy sobie wyobrazić, że Rosja, która do tej pory zdobyła dwadzieścia procent Ukrainy, ponosząc, jak twierdzą państwa europejskie, gigantyczne straty, wieluset tysięcy, tracąc wiele tysięcy ludzi, no nagle miałaby jeszcze zdobyć całą Ukrainę i tracąc, no bo jeśli zajmując dwadzieścia procent straciła według zachodnich źródeł kilkaset tysięcy żołnierzy, no to zajmując więcej, straciłaby ich jeszcze więcej, nie miałaby przy stratach na poziomie milionów, a nawet wielu milionów, bo o czymś takim mówimy, trudno sobie wyobrazić, jak miałaby dalej wyglądać jej wielka ofensywa, nie mówiąc o tym, że ona nie jest w stanie pójść dalej niż zajęcie dwudziestu procent terytoriów Ukrainy. No łatwo zauważyć, że we wszystkich tych pomysłach tym, co dominuje, jest kompletny stan nierzeczywistości, nierealności. No, kończąc tę historię o nierealności, jeszcze jeden przykład. Znowu, tym razem mój ulubieniec, czyli prezydent Macron, ogłosił pomysł rozejmu, który to rozejm miałby trwać przez miesiąc i miałby obejmować powietrze, czyli, czyli ataki z powietrza, ataki samolotów, następnie ataki rakietowe na infrastrukturę oraz miałby obejmować flotę morską. No, łatwo zauważyć, że są akurat wszystko te, to są wszystko te elementy, gdzie Rosjanie dysponują ogromną przewagą nad Ukrainą. I teraz pan Macron zgłasza tego typu projekt, mówiąc jednocześnie, że wojna, czy ten rozejm obejmowałby tylko te trzy sfery, a jednocześnie wojna mogłaby się toczyć dalej na lądzie, czyli wojska lądowe by się mogły dalej, że tak powiem, zabijać i wykrwawiać. Natomiast jeśli chodzi o kwestie te trzy wymienione, to tam panowałby rozejm. No, ja podobnie głupiego pomysłu naprawdę jak żyję, jak czytałem bardzo dużo książek o różnych kampaniach wojennych, nie słyszałem. No jak ktoś normalny może sądzić, że ktoś, kto ma przewagę w pewnej części z niej zrezygnuje i będzie się bił tam, gdzie tej przewagi nie ma, i będzie się bił nie bardzo wiadomo, dlaczego miałby na to przystać, co miałby w zamian za to dostać, jaki miałby plan, żeby się poddać pod tego typu rozwiązania. No więc, jak mówię, jedyne co pozostaje, to znaczy jeśli przyjąć, że mamy tutaj do czynienia nie z jakąś działalnością P R-owską, teatralną, ale polityczną, to jest przekonanie, że chodzi tutaj o to, jak mówię, wywołanie jakiejś prowokacji, która prędzej czy później wymusi na Stanach Zjednoczonych włączenie się do wojny, no a wtedy to już, prawda, Amerykanie wszystko za nas załatwią, a jak już dojdzie do wojny, to zobaczymy, co będzie. No to jest, to jest przykład, to jest przykład zachowania hazardzisty, kogoś, kto właśnie bez kart w ręku siada do gry i liczy na to, że jakimś cudowny sposób uda mu się tutaj zakończyć zwycięstwem. Ostatnia rzecz to zachowanie Donalda Tuska, który też no, niewiele brakuje, a jeszcze przebije w tych opowieściach o potędze Emmanuela Macrona. Opowiada o tym, że Europa jest potężna, Europa wygra wyścig zbrojeń z Rosją. O czym on w ogóle mówi? No, jaki, jak Europa może wygrać wyścig zbrojeń z Rosją i w ogóle wyścig militarny z Rosją, biorąc pod uwagę obecną skalę wydatków, obecną skalę, że tak powiem, poziomu wojsk w obu tych, no, jeśli tak możemy powiedzieć, z jednej strony Rosja, z drugiej strony Unia Europejska. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, której Donald Tusk i ci inni przywódcy europejscy kompletnie nie biorą pod uwagę. Proszę Państwa, w każdej wojnie coś jest coś takiego, że poza bronią i poza tym wszystkim, co daje technika czy technologia, jest jeszcze coś takiego jak duch w armii, jak gotowość ponoszenia ofiar, jak chęć ponoszenia ofiar, jak, że tak powiem, ta, ten, ten, ten duch, który musi być w armii, musi być w narodzie, musi być przekonanie, że to jest rzecz niezwykle ważna, bo ludzie ryzykują przecież swoim zdrowiem i życiem. Proste pytanie do tych wszystkich europejskich przywódców, którzy się tak srożą, brzmi: panowie i panie, jaki duch jest w waszych armiach? Ja jestem przekonany, że gdyby pierwsza rakieta spadła na tych wszystkich, co tak głośno krzyczą na ich kraje, to pierwszą efektem byłaby masowa ucieczka i z pola walki, i z danego kraju. Europa doprowadziła do tego, że to, co było do tej pory jej siłą i jej mocą, pewien katalog wartości, za którymi mogła stać i w oparciu o które mogła występować, został skutecznie zniszczony przez liberalnych globalistów. Dopóki tego nie odbudują, nie ma żadnej mowy o tym, żeby jakakolwiek siła europejska była rzeczywiście skuteczna. Gadanie tego nie zastąpi.